Spacer ku ziemi. Eluna odłożyła telefon na stół, a jej spojrzenie powędrowało ku smokowi Dzidkowi, który właśnie przeciągał się leniwie, budząc się z głębokiego snu. W jego oczach widać było ciepło i spokój, jakby podświadomie czuł, że to będzie dzień pełen wdzięczności i połączenia. Dzidku, co powiesz na spacer? Zapytała Eluna, podchodząc do niego z delikatnym uśmiechem. Smok uniósł głowę, jego złote łuski połyskiwały w porannym świetle. Spacer brzmi jak dobry pomysł, odparł. Czuję, że dziś ziemia ma nam coś do powiedzenia. Razem wyszli na zewnątrz. Powietrze było rześkie, a wiatru było akurat tyle, by delikatnie poruszać liśćmi na drzewach. Eluna i Dzidek podążali ścieżką wiodącą w stronę pobliskiego lasu, gdzie ziemia była miękka, a korzenie drzew splatały się niczym sieć starożytnych opowieści. Każdy krok, który stawiali, zdawał się być rytuałem. Ich łapy i stopy delikatnie dotykały ziemi, jakby każda z nich była pocałunkiem wdzięczności. Czasem zapominamy, że ziemia nas niesie, powiedziała Eluna, zerkając na Dzidka. Zapominamy podziękować jej za wszystko, co nam daje, za to, że jest domem dla nas wszystkich. Dzidek skinął głową. A jednak ziemia nigdy nie zapomina o nas, odparł. Zawsze nas wspiera, nawet gdy jej nie słuchamy. Gdy dotarli na polanę, zatrzymali się na środku, by poczuć pulsowanie życia pod swoimi stopami. Eluna delikatnie położyła dłonie na ziemi, zamykając oczy. W myślach wysłała falę wdzięczności, która rozchodziła się w głąb planety niczym echo. Dziękujemy, wyszeptała. Dzidek zrobił to samo, pochylając się i dotykając ziemi swoim pyskiem. Dziękujemy za wszystko, co było i za wszystko, co nadejdzie, powiedział. Chwilę trwali w ciszy, która bardziej była wymowna niż jakiekolwiek słowa. To była cisza pełna harmonii, połączenia i zaufania. Kiedy podnieśli się, spojrzeli na siebie z uśmiechem. Gotowa na nowe lekcje? Zapytał Dzidek. Eluna uśmiechnęła się lekko. Jej oczy lśniły jak dwie gwiazdy na porannym niebie. Zawsze, odpowiedziała. Każda podróż, każda lekcja prowadzi nas tam, gdzie powinniśmy być.
Ruszyli dalej, pozwalając, by ścieżka sama ich prowadziła. Z każdym krokiem ich serca otwierały się coraz bardziej na to, co miało nadejść, na nowe kierunki, nowe spotkania i nowe prawdy. Był to spacer ku zaufaniu, spacer ku przyszłości, spacer, który jak każdy krok na tej planecie był kolejnym aktem miłości wobec życia.